Siemaneczko, witam serdecznie, piękni widzowie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj pokażę wam nową kompozycję, która jest niekontestowana i która podobno daje LPczki. Póki co zaczniemy z czymkolwiek, w tym wypadku jest to Nitro, niechaj będzie. A po drodze zbieramy grubachy. Dobra, o co tu w ogóle chodzi? Podobno Darius w tym patchu jest mocno zbufowany, podobno Vayne jest zbufowana, więc łączymy to ze sobą i tworzy nam się taka kompozycja. Proszę bardzo, akurat mamy Vayne też. No i co? Raczej w założeniu bardzo prosta sprawa, idziemy pod poziom szósty, w międzyczasie robimy ekonomię albo serię wygranych, a na poziomie szóstym po prostu rolujemy po trójkę Dariusa i trójkę Vayne. No tutaj mamy fajny wybór, bo możemy wziąć albo prędkość ataku, albo ekonomię. Ja chyba wezmę prędkość ataku, bo Vayne bardzo to lubi. No i dobra, nic tutaj nie mogę zeslamować, raczej nie jest to pod wygrywanie, więc sprzedajemy stół, wystawiamy Vayne oraz mundziaki, robimy ekon, no i po prostu robimy ekon. Będziemy mieć pierwszeństwo na kole. Na kole interesują nas dwa najważniejsze przedmioty. Łuk plus różdżka, czyli Guinsoo, oraz łuk plus płaszcz, czyli Kraken. Do tego jakiś Infinity Edge i jesteśmy ustawieni. Tymczasem na Dariusa robimy generyczne przedmioty na tanka, czyli Warmoga dwa paski, dwie zbroje Brambla oraz dwa płaszcze, czyli pazur smoczy. Po wbiciu naszych jednostek na trzy gwiazdki zaczynamy puszować poziom. Wchodzimy na poziom ósmy, gdzie finalizujemy naszą kompozycję. Chyba że uda się wejść jeszcze wyżej, no to wtedy dokładamy jakieś dodatki. No dobra, my tu będziemy przegrywać raczej, więc tutaj dupa, tutaj też. Dobra, weźmiemy łupy wojenne. Plan jest taki, że się zestabilizujemy na tym szóstym poziomie i zaczniemy troszkę wygrywać, dzięki czemu troszkę pofarmimy tych łupów wojennych. Let's go! No co, na pewno najciekawsze jest to, że ta kompozycja praktycznie w ogóle nie będzie kontestowana w żadnej grze. Jedynie jakieś tam pojedyncze pionki, ale myślę, że Darius oraz Vayne raczej w ogóle. Także najcięższym tutaj jest po prostu skręcenie tych jednostek. Ale jeśli już skręcimy te trójeczki w dobrym momencie, wystarczająco szybko, to raczej powinny być LPczki. Dobra, tutaj nic ciekawego nie mamy. Potencjalnie mógłbym wziąć Twisted Fate'a i wrzucać go zamiast Shaco jak na razie, ale nie stać mnie na to, po prostu mnie na to nie stać, także czekamy. Dobra, trafiają się jakieś grubachy, <laughs> także coś wreszcie się dzieje. No i wzięliśmy pierwszy łuk z naszego koła, ale to dalej daleka droga, trzeba czekać, aż się tutaj coś wyrzeźbi. Na razie na Mordekaisera będę ubierał te przedmioty z Dariusa, w sensie te, które docelowo mają tam trafić, i obserwujemy dalej. Także dopóki robię tę ekonomię, to za dużo nie gadam, no bo nie ma tutaj nic ciekawego, nie będę was zanudzał po prostu. Ulepszę się Mundo. Potencjalnie, żeby było łatwiej, mógłbym szukać na przykład Anima Składu też tutaj, ale i tak zależy mi na przegrywaniu, więc zostawiamy. O, pieniążek poleciał, jest. Coś mamy z tego augmentu. Tylko że niestety chyba wygram, ale dwa pieniążki chociaż poleciały. Dobra, no cóż, trzy. Seria przegranych się skończyła, ale mamy tutaj dropik. Także jest Darius wreszcie. No i gdzie ten Shaco?
Dobra, gdzieś tam się trafi. Mamy kolejny łuk, to dobry znak. Oraz mieczyk. O, jest też różdżka, dobra, mamy to. No dobra, dwa itemy skończyliśmy w takim razie. W sumie jak wezmę ten mieczyk. Nie, sorry, pomyłeczka, dobra, odświeżamy. Dobra, tutaj jest jeszcze prędkość ataku, także zrobimy po prostu Vayne na sterydach. Okej, na Dariusa sobie zwiększymy rozmiar. I jeszcze czekamy, bo muszę na ten szósty poziom wejść, ale Vayne się ulepszyła, więc myślę, że może coś powygrywamy teraz. Zwłaszcza ta prędkość ataku może tutaj być naprawdę mocna. No nie, akurat teraz ktoś robi Twisted Fate reroll, kiedy się go praktycznie w ogóle nie gra, nie? Także będzie mi podbierał Dariusa. No dobra, no nic, musi tak być. Pieniążki. Gościu jest mocno poulepszany i ma 100 HP. Najważniejsze, że jakieś pieniążki poleciały. Dobra, dorzuciłem tutaj Shaco i odpaliłem kapelusz na Dariusie, żeby troszkę lepiej wywijał. No i czekamy dalej. Plus jest taki, że ta Vayne się dobrze trafia. No i tutaj nawet ładnie, dwie sztuki złota, trzy, plus jeszcze wygrana. Coś tam zaczyna procentować od tego augmentu. Nawet skrzyneczka jest. O proszę, duplikator, no ładnie. Cieszy nas coś takiego, nie ukrywam. Dobra, czy to w ogóle będzie TF, czy to będzie coś innego? Chyba TF, skoro ma pryzmatyczny bilet. Natomiast jego głównym tankiem nie jest Darius i to jest dobra wieść dla nas. No i ta Vayne już coś tam potrafi strzelić, tylko po prostu frontu jest jeszcze mało. A przed nami koło. Dobra, tutaj chcemy płaszcz, pasek albo zbroję. Mamy płaszcz, przez co Vayne w tym momencie zyskuje ostatni idealny przedmiot. Także teraz tylko poprawiać front i powinno być dobrze. Coś tam strzela, coś tam strzela. Już teraz z tymi przedmiotami to naprawdę obrażenia mamy. Tylko jeszcze poulepszać pozostałe rzeczy. No a Vayne to już prawie na trzech gwiazdkach. Z tym duplikatorem już bardzo blisko. Dobra, kręcimy dalej. Jakiś Jarvan. Jarvan się nawet ulepszył. Dobra, ustawię się tak, jak tutaj sugerowali w internecie. Tymczasem Alistar robi się na cztery gwiazdki w tej grze. Potężna sprawa. Dobra, bylebyśmy sfarmili troszkę nagród, żeby nam się szybciej wszystko zrolowało. Najpiękniejsze jest to, że można farmić champion duplikatory. Ojej, czekajcie, zabiliśmy Gravesa. Czy to oznacza... Ej, jakie obrażenia! Co ja mu robię? 11 koła, pa, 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 pa. Co ty mówisz? Ej, to jest mocarne. Darius się ulepsza, szukamy dalej. Jest Vayne. No, kurde, podobało mi się to, co zobaczyłem. Dobra, zamiast tego Warmoga chyba zrobimy Spirita, bo mamy tę łezkę, żeby to przyspieszyć. Dobra, kręcimy dalej. Ulepszył się Shaco. <laughs> Dobra, w ogóle zobaczcie te obrażenia, bo nie wiem, mam wrażenie, że ta Vayne to jest naprawdę jakaś kosa teraz. Dobra, tu jest ciężki przeciwnik, może tamten był po prostu łatwy. Okej, na początku jest średnio, no bo trzeba się rozpędzić, ale już tutaj mamy tak. Do tych 2000 docieramy i teraz będzie tylko coraz mocniej. Patrzcie, jak ona tego tanka bije. Dobra, zabiła kogoś. Uwaga. Przecież ona masakruje tanki, to jest piękne. Tylko no, Twisted Fate ją zabił, zanim się dobiła do niego, ale widzę w tym potencjał, naprawdę. Łezka ze skrzyneczki, dobra. Dobra, trzeba tę Vayne chociaż dokręcić teraz szybko. Bo to jest pryzmatyczne lobby poniekąd.
w jakimś tam stopniu i brakuje nam tempa. Dobra, mamy Vayne trójkę, ale brakuje nam jeszcze Dariusa. Nie wiem, czy ten Darius tutaj tak schowany to jest dobra opcja, ale na razie tak trzymamy go, dobra. Zobaczmy teraz, bo teraz to się dopiero powinno zacząć. Obrażenia się powinny zacząć generować dopiero teraz. No, dużo szybciej docieramy do 2K, także to jest fajne. Tylko że ten front, gdzie on jest? Już zniknął. No to Vayne nawet nie ma czasu, żeby się rozpędzić, panie. O, ale kurde, ma siłę, ma siłę, to na pewno. Dobra, stój tym Dariusem tutaj na środku, bo to jest dziwne. Brakuje nam w każdym razie 3 Dariusów, ale bądźmy cierpliwi. Pamiętajmy, że atak speed cały czas rośnie, czyli prędkość ataku. Tym razem złoty wór pod carry Viego, ale tu jest mało ulepszeń, więc myślę, że będzie easy. Viego się już wywalił. To jest taka dopiero stabilizacja chyba w trakcie. Tutaj fajnie, dużo nagród. Zac się jeszcze podzielił, to chyba więcej poleciało. Eliminacja. No to weźmiemy płaszczyk. No i tutaj jest pytanie, czy robić gargoyla, czy nie. Może zrobię, bo jednak potrzebuję tempa. Przesunę wszystko w dół, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale myślę, że i tak zanim pójdziemy do góry, to ten Darius musi zostać skręcony. Cho'Gath dwójka na siódmym już. Kurczę. Ja Cho'Gatha też potrzebuję tutaj u siebie, więc trochę cierpię z tego powodu, ale jeśli Darius wytrzyma, to Vayne powinna się przebić przez niego, bo to jest taka jednostka, która kontruje tego typu jednostki właśnie. No i proszę, rozpędzona Vayne. Normalnie przerabia go na mięsko i proszę bardzo, pieniążki wpadają. Szukamy tego Dariusa teraz, żeby to jeszcze poprawić. Jakieś tam Jarvany. No i dobra. W ostatnim odcinku robiłem też Jarvana carry. Tutaj też można go ewentualnie zaimplementować jako trzecią jednostkę. O, Cypher. No tutaj jest grubo. Te fishbonesy to mogą nam Vayne zabić dosyć szybko. Także właśnie cierpimy. Jeszcze ten Draven, jeszcze ten Z. Ta tutaj Vayne jest narażona na śmierć. Bardzo szybką śmierć. No niestety. Gościu 12 HP. Jest jakiś Darius. No jeszcze dwie sztuki. No i proszę, dobra, trafiłem go. Także co, robimy tego Jarvana tutaj. Hand of Justice. Damy mu jeszcze płaszczyk. Bijemy od razu poziom, dorzucimy Gragasa, żeby zwiększyć siłę. No i lecimy z tym. Teraz jeszcze poziom 8, Cho'Gatha dorzucić i mamy cały stół. Ten jak się podokręcał. Czy mamy w ogóle tutaj szansę? Ten Darius, pytanie, ile wytrzyma, to wszystko w jego rękach. Robi co może, nie? Robi co może, ale jest ciężko. Czy wytrzyma dłużej niż Braum? Wytrzyma dłużej niż Braum. Tylko że tu dalej jest front do przerobienia. O, skrzyneczka. Ale ile w ogóle pieniędzy zrobiłem. No i proszę bardzo, daliśmy radę. Tutaj trzeba chyba jakiegokolwiek grubacha złapać. Przekręcimy płaszcz. I proszę, akurat mieczyk. Także Jarvan Carry już ma dwa przedmioty, nie? Spoko, podoba mi się to.
Czasem Veigar reroll. Potężne obrażenia. No, Darius, musisz się wykazać. O, ale dostał gonga. Kurczę, boli, boli, boli. On już pada, nie? On już ledwo stoi. Co ten Veigar mi robi? Próbujemy coś pozabijać jeszcze, ale niestety. Przepotężne. Dobra, trzeba będzie na siłę spuszować, czyli popchnąć ten poziom i jakiegoś grubacha wrzucić. Akurat Cho'Gath się trafił, no dobra. Czyli mamy pełną drużynę, jeszcze sobie spróbuję coś ulepszyć. Czogacik. No dobra, więc tak by to było. Może nawet dam to wszystko do przodu. No i walczymy w ten sposób. Także teraz już jest walka o wszystko. Teraz udowodnimy, czy ta kompozycja jest dobra, czy nie. Szczerze, wydaje mi się, że jest dobra. Jakbym troszkę szybciej to jakoś skręcił, troszkę lepszy spocik miał, to byłoby w ogóle super. Ale jest chyba całkiem niezła. Czuć, że ta Vayne jest lepsza niż była. No i proszę bardzo, dobra, mamy kolesia tutaj. Zresztą lobby takie unlucky się troszkę wydaje. Dobra, może kurczę Jeweled Gauntleta bym wziął? Bo mam wrażenie, że tutaj on ma tarczę od AP. Dobra, ma tarczę od AP, no to spróbujemy. Taki dziki eksperymencik. Dobra, jest Cho'Gaci w sklepie, ale nie stać mnie. Także czekamy. Shaco, dobra, przestawimy się tutaj na drugą stronę. No i on się tu przestawił. Dobra, może damy radę, bo jest długa linia. Może Shaco skoczy gdzieś w lewo? Uwaga, uwaga. No nie, już jest na Vayne, już jest na Vayne. Ale już teraz się tepnął, tylko że Zedzik przyszedł. Vayne straciła fokus, próbuje się uleczyć. Darius stoi twardo. Vayne się rozpędza, na dwa strzały ma praktycznie każdego. No i proszę, mamy to. Wielki chaos, ale się udało. Duplikator ze skrzyneczki, bardzo miła rzecz. No i teraz będziemy walczyć na tego Twisted Fate'a. Ostatnim razem się udało. Myślę, <clears throat> że się może udać. Dobra, do dzieła. Zaczynamy zabawę, zobaczmy. No jest tutaj walka na wyniszczenie. On ma mocny front, ja mam mocny front. Ten Jarvan tutaj tak naprawdę też dużo wniósł. Normalnie dostał shielda dużego, potankował. No i proszę. Darius jeszcze żyje, ale Vayne dostaje hit od TF-a i proszę bardzo, blisko było. To jest najgorsze, że TF potrafi bić Vayne, zanim jeszcze wybije front. My niestety nie mamy tego komfortu, ale jest realna szansa na top 4. Niemniej, bez względu na wynik i tak wrzucam tę kompozycję, ponieważ widzę w niej potencjał, a przede wszystkim jest niekontestowana. Wiadomo, no ja tutaj miałem unlucky, bo zawsze jak nagrywam, to tak jest, że nagle ktoś gra jakiegoś Twisted Fate'a, którego praktycznie nikt nie gra, ale no cóż. Dobra, dwa Jarvany potrzebne są, żeby podnieść to jeszcze na wyższy poziom. Jest jeden? Kurczę, zabrakło jednego. Dobra, penetracja nam się trafiła, przyda się. Chociaż my i tak bijemy true damage praktycznie, ale... Znowu ten Shaco, tu się może wszystko wydarzyć, to mi się nie podoba. Dobra, zbiliśmy Edge of Nighta już. Teraz, żeby go szybko namierzyć znowu. O, bijemy go, bijemy go. Ale znowu nam uciekł. I proszę państwa, już sama Vayne została, walczymy o życie. Niestety, eliminacja. I jesteśmy którzy? Na piątym pewnie. Na czwartym, dobra, git. Lepiej, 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 dobra, super. Natomiast jakiś potencjał jest w tym. Także wrzucam. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, zdrówka życzę i całuję w cyc.